O.
Więc dzisiaj zebraliśmy się tu i wiecie, nie mam pomysłu, więc e, zagrajmy w hide and seek po prostu. Na każdej mapie hide and seek.
Ej, czekaj, BonFox, BonFox.
Dobra, no to zróbmy, że co pięć minut będą mapy, jedna mapa usunięta. Albo dwie.
Będę jedną mapę usuwał.
No spoko.
Można już? Już się chowamy?
No to możemy iść.
Macie minutę!
I chowamy się?
Macie minutę!
Tak. Nie chowajcie się ze mną, ja nawet nie, ja nawet nie wiem, gdzie się schować, ja to nie obmyślałem.
Czyli co, co robimy?
Do you know who is the seeker?
Chomik. I raczej to będzie długo trwało, więc zróbmy, zróbmy jedną rundę i kto wygra, dostaje rangę zwycięzca.
No nie.
Powiem ci tak. Słaba miejscówka jak, jak na potęgę. Uwierz mi, mogło być lepiej.
Kurde.
A czy on może ze mną szukać? On może ze mną szukać?
No, no dobra, no.
Może tutaj w Montańsach ktoś będzie.
Daj milion, patrzyłem ziemią.
Chociaż nie wiem, to jest ogromna mapa.
O dobra, banuj, banuję Crittersy.
Um, banuję crittersy, tak?
Ja się gotuję. Ja własność na Crittersa?
No to nieźle. No ale zróbmy, <laughs> ale zróbmy, że możemy wyjść, no.
Jak ja tu dawno nie byłem!
Albo no dobra, bo ich jest tutaj trójka, dobra, to wynosimy, chodź.
<laughs> To będzie połowa graczy już wyeliminowana. A gdzie Maxu?
No, chodźmy na glitcha.
Na Lucky Blocksach.
Też tam tutaj. Co to?
Nikogo nie ma. Nikogo tu nie widzę, wiesz? Po co ty tu postawiasz bloki? Mieliśmy iść szukać ich. Właśnie. Ta trzecia? Czwarta? Nie, nie ma tu. Piąta, bez, bez szósta. A może tu?
Co?
Nie. Chłopie, nigdzie nie ma ich. Gdzie oni są?
Nie wiem.
Dosłownie ten lobby jest takie ciche. Bo my gramy w chowanego.
O mam, mam kolegę, mam kolegę.
Którego?
Takiego z swoją czapką.
O, Antek, Antek. Dobra, mamy cię.
Ale dużo long army.
Szukamy z nami.
Dużo long army.
Zac- no, nie, nie, on, on gra na questie, ale on, ale on se zgliczował tracking, on sobie tracking zepsuł.
A gdzie się on schował?
Widać, jakby miał long arm.
Na kanionka.
Pamiętam, pamiętam jak, jak kiedyś na tych beczkach usunąłem tutaj.
A, to spoko, spoko. A ty, Maxu, gdzie jesteś?
W wodzie raczej nikogo nie ma.
Widziałem kogoś. Widziałem kogoś.
Pod wodzie jeszcze to nie wiem, bo ja się boję wchodzić tam do Minecraft sam. Jestem sam.
Jasne, jasne. Czyli idziemy. Magma Areny.
Magma Arena. Może zagramy w piłkę te małpy. Czekaj. Tam kogoś widziałem chyba. Tam ktoś jest! Ty! Max tu dwanaście!
On jest tutaj.
Proszę. Nie, to nie, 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 to po prostu ułatwi grę.
Ej, chwila, a może na tutorialu? Może na tutorialu?
Nie, no to...
Nie wiem, czy komuś by się, komuś by się chciało.
Nie, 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 nie się.
Ale nie, ja się nie liczę, ja będę, ja po prostu jak coś sprawdzić.
Czekaj, czekaj. Sprawdziliście dokładnie tego Foresta, czy nie? Sprawdziliście tego Foresta?
Sprawdzałem dokładnie.
A, okej.
Na skate'ach. Na skate. By, by, czy, czy, bo on stąd wychodzi.
Na skate mapie, na skate mapie chodźcie.
Byłeś na skate'ach? Pokiwaj głową.
Czekaj. Ale nie no, skate map, skate map to jest ogromna mapa, kurde. Tam dosłownie ich może nie znajdzie.
Dobra, chodźmy jeszcze raz. Chodźmy.
Przeszukajcie dokładnie tą mapę. Może ktoś tam być, może nie. Jeszcze Boxer, V R, e, BonFox i jakiś tam... Jakiś tam ludzie.
Okej.
Patrzę w
Niam. Ej, chyba że ktoś jest mały w basemencie, ja tu patrzę wszędzie. Za ścianą w basemencie.
Okay.
No to się poddaję.
Ulubiona mapa BonFox.
No nie.
Bon, Bonfoxa wywaliło?
Um,
Najwidoczniej.
najwidoczniej tak.
Widać tak. Co sobie robicie?
Fanlobby.
Nie ma.
Logik.
No, tak jakoś wyszło, że mnie wywaliło i jestem teraz lawą.
O, ale mi...
Więc nie będę mówił, gdzie jest Storm.
A mi plecy.
Coś tak patrzy.
Storm, Boxmer, V R i Rizlel.
Tutaj będzie przerąbanie jeszcze.
BonFox, a dodasz moje P O V? Bo ja to nagrywam też.
No, no to spoko, to właśnie dobrze, bo ty byłeś pierwszy z łapujących. No to ktokolwiek jest w rotating, musi wyjść.
Ktoś mógł się przemieścić na Foresta.
Uważać przez ten cały czas? Przyznać się proszę. Nazywam mał, małpia piłka.
Dajcie głos jakikolwiek.
Daj głos.
Daj głos.
Daj go.
Okej? Okej.
Oni są w case'ach, oni są w O G case'ach.
Czemu ja go słyszałem z kanionsów?
Czyli banujesz O G Cave. No, znowu.
Japing.
O, znowu go wywaliło.
Halo? Znowu mnie wywaliło.
I don't know. Co?
No nie, no. Nie, bo pamiętam...
A może ktoś z mapy wyszedł?
Nie, nie, bo pamiętam, że tu jak właśnie był ten komputer, to tu były w kanionach. Że dało się normalnie zglitchować pomiędzy komputerem a kanionami.
Dobra, dobra, kto wbił poza mapę?
Ja poka-, ja, ja mogę pokazać, gdzie to jest.
Kto wbił poza mapę?
Ja mogę się dało zglitchować kiedyś.
Mały.
E, nie!
Słyszę tu stąd kroki. Jakby tutaj były.
Ej, ej, pytanie, kto się zmniejszył? Kto się zmniejszył?
E, to byłem ja, bo ja robiłem zadanie, ale ja zadanie robiłem.
Nasz ten, lawa się zmniejszyła.
Dobra, ale czekaj, Owsianka, idź do tego komputera.
Aha, a mówiłeś tralary, no trala, trala.
No do komputera, jestem tam.
Jesteś? A to nie, to mi się wydaje, że to nie tam.
I toaletę.
O, złapać kogoś?
O, siebie.
Tak, Rizzlera. Ale jak się wydostać z mapy w tym momencie?
Hmm.
Czekaj. Może tak.
Ja bym sobie kupił coś z tego.
Da się jakoś wyjść stąd?
Kurde, pięć tysięcy za
O!
Co?
I czaj, kur...
Był tutaj...
Ej,
Schowa... Schowany był w rogu tutaj, patrz. Pomniejszony był tutaj, o.
siema! Ut utknąłem!
Co? Serio?
Utknąłem. Tak.
No.
Ja, ej, ja utknąłem, utknąłem.
A po prostu tak w rogu siedziałeś?
Tak, siedziałem tu w rogu przez cały czas.
Aha, taki mały.
Kupił coś z tego.
Trzeba zwycięzcy pogratulować.
Ja w Monkey Blocksach siedziałem za O mój!
Omega!
On przez cały czas pod wodą.
To idź tam, idź tam na tą półkę.
Y, Za, za komputerkiem jako mały na Monkey Blocksach zmieniłem kryjówkę, jak się do ładowania podłączyłem C.
Gdzie? Idź na półkę tam. Gdzie?
Aha. Więc to by było na tyle w tym filmie. To było Mega Hide and Seek Edition BonFox e, dwa tysiące dwadzieścia pięć. E, no i, i, i tyle. A to teraz już serio. Dzięki za dołączenie. No a to papa.
Dodam się na questa.
Ja... No znowu przybiłem!
Nara.
Tu, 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 tu.
Nara.